Witam wszystkich.
Witamy wszystkich.
Tutaj kolega znalazł Mannlichera. Raczej chyba. I ucieka od nas.
Nic nie ucieka.
Oddala się.
W kierunku nieznanym.
Kiedyś pytali się, tu leży.
Masz.
Kiedyś pytali się, czym wychodzicie, kurwa. Tu może bardzo. Gar 250? A to 350. No tam cebula. Mannlicher Carcano. Weź czubek, nie?
No, bo pewnie łódzka, kurwa, będzie. W ładnym stanie wychodzą.
Ładne. No ładny, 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 nie?
To następny.
Jeszcze są?
To raczej.
Ja jeszcze. Jeszcze. Kurwa, nie lubię tych jebanych naboi.
Co? No ale przecież tu widzisz, no naboje nabojami, za może być krzyż żelazny, skąd wiesz, kurwa? Nie wiesz tego.
Masz, kurwa, następny.
To jest włoska broń, tak?
Ta.
Czy francuska?
Nie, włoska. 6,5 mm kaliber.
6,5 chyba mi się wydaje, że trochę więcej.
Nie, 6,5 z tej amunicji z tego karabinu zabito Kennedy'ego.
Z tego karabinu?
Mannlicher Carcano, no.
Grubo.
Znaczy z tego typu, wiesz.
Broni.
No,
A teraz przerzuciłem się. Zero militarki, żadnych jakichś tych.
czyżby koniec?
Widziałeś, co ja biorę.
Może być.
Samą drobnicę.
Wiem. O. Będzie pewien, co to jest?
Nie, to nie jest halucyn.
Chyba nie. Nie. Dobra, łuseczki zakopiemy tak, gdzie były.
Czekaj, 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 bo tu już prawie koniec.
No, są niepotrzebne nam. A się miałem jakiegoś pajaca pocisnąć, tylko zapomniałem, jak się nazywa ten koleś, jaki nick ma, nie? Jak on się nazywa?
Gdzie?
Na YouTube, trochę tam mnie denerwuje. Podam ci nick jego, tego pociśniemy. Paru. Chciałbym 1450 widzów, nie? To tylko chyba 50 widzów. Albo 100 coś tam, nie pamiętam już.
Którego?
Co? Jakiś frajer tam ma kurwa ciśnie.
Nie chcieli się, co on go w domu sobie może pocisnąć, kurwa, siedzi w bloku całe życie, wiesz.
Ale napisał tylko dwa komentarze. Jak ja odpisałem jeden, później pocisnęli go chyba ze 30 osób, to już w ogóle jest, nie?
Marszy Freda całe życie, kurwa, co on może? Co ma z życia?
Pamiętam, że na jednym filmie się spróbuł jakiś tam kurwa gamoń.
Że co?
Coś tam, że ustalajcie między sobą, pokażcie lepiej co wykupujecie, coś tam.
No może i ten.
Co go to kurwa obchodzi, ty?
No też to dziwi, nie? Mi się podoba się...
Ty, kurwa, prosisz ludzi o identyfikację, tak?
No.
A się kurwa jakiś frajer pruje.
A powiem ci szczerze, mam tam kilku takich gości, co naprawdę mają pojęcie, naprawdę mają pojęcie, nie?
No ale to na chuj się pruje, kurwa, tak?
Ale to są frajerzy, którzy nigdy nie byli w lesie, rozumiesz? Oni nigdy nie mają pojęcia, jak to w ogóle wygląda poszukiwania i w ogóle o co chodzi, kurwa. Tak ten obraz, kurwa. On nigdy w życiu nic nie znalazł i idzie kupi, kurwa, na bazarze jakieś, kurwa, podróby, jakieś odznaki. A jeszcze jedno, no. Zero wulgaryzmów, nie?
Raczej.
Co on jest?
Taki chuj!
A to jest kościelny, kurwa?
Nie, no co drugi film to jest kurwa i kurwa, nie?
No, to zrobisz, no takie rzeczy.
Bo już nie ma co.
Nie, nie, są jeszcze. Chcę to przeryć, bo to wiesz, faktycznie to.
Może być coś, nie? Fajna pogoda się trafiła się, co?
Bezapelacyjnie.
Nie ma już nic, mówię ci. Pierdol to, zasypujemy i idziemy dalej. Mówię ci.
Dobra, to trzeba zasypać tą dziurę.
Zasypujemy i idziemy dalej. I dziury zasypujemy oczywiście, nie jak wszyscy piszą, że zostawiam pierwsze bieskie, kurwa, nie? Jakaś fura jedzie jeszcze, nie? Jeep jedzie?
Te paski gdzie
Wróciłem tam po tym. Dobra, żegnamy się, bo jedzie jakiś jeep.